Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam baranki na czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty drugiego. Karty już są rozłożone, kochani, na Wasze czytanie. Ja zabieram się za chwilę do czytania, ale jeszcze jedno tylko, kochani, musimy powiedzieć, to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Ja oczywiście będę starała się wyciągnąć jak najwięcej informacji z kart, więc co, zaczynamy. Teraz tak, baranki, u Was jakaś tajemnica wyjdzie na jaw w ciągu, powiem szczerze, bardziej widzę to w poniedziałek, tak? W poniedziałki musicie zwracać uwagę, ale też i wieczorową porą ktoś może do Was zadzwonić i Wam coś też powiedzieć. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która jest chora i ta, e, możliwe, że pójdziesz też i na zwolnienie, tak? Tylko tutaj będziesz musiała zrobić to jakoś tam delikatnie, czy coś, coś z takich rzeczy, dlatego że karty pokazują, że pojawi się osoba, która będzie no, wobec ciebie taka troszeczkę nie fair. Karty pokazują tutaj, że jest osoba, która jest bardzo lękliwa, płaczliwa. Możliwe, że czujesz, że jesteś zdradzana. To tutaj mogę powiedzieć tak, że dobrze czujesz, bo jest tu jakiś romans. Romans, który jest związany z osobą przy pracy, tak? Jeżeli wy, kobiety, macie romans lub będzie taka oferta romansu w pracy, ja bym to nie weszła, dlatego że nowo poznany mężczyzna nie jest wart e, waszej znajomości. Karty pokazują tutaj oszustwo. Oszustwo, jeżeli chodzi o pracę, możliwe, że ktoś będzie chciał od was wyłudzić więcej pieniędzy, możliwe, że źle została spisana umowa lub umowa ustna jakakolwiek. Tutaj bądźcie czujni, zwróćcie się do tego, co było, tak? Cofnijcie się w głowie, jaka była ta umowa, czy o czym rozmawialiście, bo tu karty pokazują, że ktoś będzie chciał zrobić coś sprytem, czyli przez, e, przez jego nieuczciwość, przez jego komunikację, czy wiadomość, czy cokolwiek, będziecie stratni pieniędzy. Karty pokazują tutaj dla osób, które jesteście w związkach, no jest wszystko ok, tylko macie problem z pieniędzmi. Problem ten y, polega, że jest jakaś kobieta, która lubi łatwo y, zarabiać pieniądze, żeby szybko coś przyszło, tak? I te pieniądze są możliwe robione troszeczkę na lewo, czyli nie to, że tego przez jakieś osoby trzecie. Karty pokazują tutaj, że jakąś wiadomość dacie wysłać młodej osobie, możliwe, że to będzie paczka czy cokolwiek. Ta paczka możliwe będzie rozwalona, możliwe, że coś z, będzie chciał ktoś coś zajrzeć, możliwe, że to jest też i koperta, gdzie ktoś was poinformuje, słuchaj, ale przyszła paczka rozwalona, coś z takich rzeczy. Lepiej nie dawać, dlatego że jest to osoba, która jest pomocna, ale też chce coś dla własnych korzyści. Karty pokazują tutaj, że wy baranki albo ktoś z, wa- z waszego otoczenia będzie chciał um, zrobić coś fajnie sprytem. Jeżeli coś takiego będzie, e, będzie miało taką sytuację, to uważajcie, bo tu karty pokazują, że strata pieniędzy przez tą osobę, nie tylko e, chodzi o umowę, ale o cokolwiek, tak? Jeżeli powiecie, że idziecie zarobić, a na przykład mężowi o tym nie powiecie lub komuś, że tego będziecie chcieli to ukryć, tak? To tutaj liczcie się z tym, że będą jakieś zranienia możliwe i złamania. Karty pokazują tutaj, że wokół Was jest osoba, która kuleje, osoba, która możliwe ma zrośnięte palce, możliwe, że nosi e, cały czas jakieś duże e, paznokcie, znaczy wiecie też, ja to nie wiem jak on tam, e, no jak się tam maluje, te, te przedłużają sobie, mniejsza z tym, coś z rękami musi być, mieć. Jest to osoba, która nieuczciwa jest, możliwe, że Wam wciska jakieś e, kity. Karty pokazują tutaj, że możecie mieć lęki, lęki przed tym, co już mieliście, lęki przed jakąśkolwiek sytuacją lub przed jakąś osobę. Kochani, ta, te lęki, te, ten strach, który był, to było dlatego, że no, wy dobrą intuicję mieliście, ale ta osoba zły wykonała ruch i to jest dla was lekcja. Jeżeli wy myślicie, że źle e, kogoś e, no, wzięliście, potraktowaliście, to ja mogę powiedzieć wam szczerze, że dobrze potraktowaliście, dlatego że jest to osoba, która miała problem finansowy, jest to osoba, która przeważnie nie ma nawet gdzie mieszkać, tak? Jest to osoba, która u każdego śpi albo w hotelu jestem i takie bajki wam wpuszcza. Jest to osoba, która potem i tak, tak się ulotni. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta o ciemnych, o ciemnych włosach, jest to kobieta, która możliwe, no, pokazuje się, że ma dużo pieniędzy. Tu karty pokazują, że z tą osobą będziecie mieć jakieś rozczarowanie, możliwe też jakieś nieprzyjemne sytuacje w pracy. Jeżeli mam mówić tutaj w pracy, może być oszustwo przez taką kobietę. Jest to kobieta, która lubi się pokazać, jest to kobieta, która lubi mm, nie tylko biżuterię, ale lubi jakieś takie przedmioty, lubi się pokazać, słuchaj, ja to i to kupiłam za tyle i, i, i za tyle, tak? Na takie osoby zwracajcie uwagę. Możliwe, że ona coś Wam zaproponuje, to będą trudności, żeby Wam zapłacić, tak? Bo ta, ta osoba jest tak, dzisiaj mam pieniądze, jakąś tam gotówkę, bo to i to, i za chwilę nie ma. I taki jest z tą osobą, takie jajca są. Karty pokazują tutaj zwracać uwagę na szybę, zwracać uwagę na osoby, na rzeczy tam, gdzie jest szkło, gdzie jest odbicie lustra, tak? Żeby no, nic nie wyszło. Ja bardziej bym uważała na szybę, nawet i w łazience, jak ktoś ma kabinę czy cokolwiek, żeby cokolwiek na was nie poleciało. Jest jakaś kobieta, która będziesz miała spotkanie, możliwe w parku, możliwe, że szukasz mieszkania.
e, słoneczko, to znajdziesz się możliwe właśnie w centrum, w centrum twojego miasta. Karty pokazują tutaj, że ktoś dostanie wiadomość od mężczyzny, od nieruchomości. Ten mężczyzna poinformuje Was o czym. Jest to mężczyzna takiego czaruś, nie wierzymy tej osobie tak za bardzo, nie zwierzamy się, bo on przekaże tą informację dalej. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta będzie miała do czynienia z pielęgniarką lub z osobą, która wypisuje recepty. Jeżeli tak, no to tutaj możliwe, że coś będziesz miała po jakichś lekach. Jeżeli chodzi o związki, cokolwiek u Was się dzieje, karty pokazują tutaj, że warto jest rozmawiać, tak? Szczera rozmowa wszystko uratuje. Tylko zanim wy powiecie też wszystko, zwróćcie uwagę na charakter tej osoby, tak? Co mówicie, jak ona się zachowuje, dlatego że małymi kroczkami lepiej to zrobić, niż od razu rzucić, wiecie, wszystko ps, kawa na ławę, bo wtedy zobaczycie tej osoby, kochani, charakter. Ja jeszcze jedną kartę tu wyciągnę. O, żeś ty, mój piękny. Teraz tak, ja już tutaj mogę powiedzieć, będą dwie kobiety, tak jak powiedziałam, będzie czarna i możliwe, że blondynka, możliwe, że taki w brąz, ale mniejsza z tym będą. E, będzie rozmowa dwóch kobiet, możliwe, że przez telefon. Uważajcie, bo tutaj rozmowa będzie, że e, będzie kobieta, która jest bardzo, z, z, powiem tak, jest to kobieta, która doradzi, ale tak doradzi mm, mm, i dobije szpilę. To jest taka osoba. Jest to osoba, która Wam czegoś zazdrości, czyli jakaś rozmowa będzie, e, kobieta z kobietą będą miały rozmowę, możliwe, że jesteście w jakiejś izolacji czy cokolwiek, bądźcie czujni, dlatego że jest to kobieta, przez którą macie zamieszanie. Jest to kobieta, która się nagle odcina. Jest to kobieta, która bardzo lubi robić zamieszania i plotki. Jest to kobieta, która siedzi przeważnie w domu. Jest to osoba, która gdzieś rzadko ją gdzieś wziąć, a jak wyjdzie i się kogoś uczepi, to się no, trzyma was jak rzep, nie powiem czego. Dlatego na taką osobę uważajcie. Jest to osoba też, którą wy możecie stołować. Możliwe, że ona cały czas u was w domu jest, tak? O, no to tutaj uważacie. I teraz tak, e, możliwe, że będziecie mieć wizytę u lekarza, u dentystki, z takich innych e, osób, e, ale też urzędy prawne, tak? Jeżeli mam mówić, no to tutaj się też pokazuje wiadomość, albo wy wykonacie taką wiadomość, albo ona wykona do was wiadomość, czyli jakaś rozmowa będzie miała U Was, kochani, co? No będzie taka sytuacja. Uważajcie tylko, że możliwe, że do Was przyjdzie mężczyzna, który mieszka pięćdziesiąt kilometrów od Waszego miejsca zamieszkania i jeżeli mam mówić, z taką osobą macie romans, to jest to tylko krótkoterminowe. Coś długo nie będzie z tą osobą, tak? Na takiej zasadzie. Możliwe, że ta osoba nie chce związku stałego, tak? Tylko lubi, no, bezinteresownie, lubi monety, lubi zarabiać. O, jest to osoba, która pracuje jako budowlaniec, jest to osoba, która na świeżym powietrzu tak e, pracuje. Jeżeli macie pracownika, to tutaj e, jakaś wiadomość będzie, że możliwe zwolnienie czy cokolwiek e, wasz pracownik też przyniesie. Moi kochani, to już by było na tyle. Ja Wam życzę dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie, baranki. Tego Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.